Czy możesz zrobić konfigurację komputera do 3000 zł na bazie AMD Ryzen 5 7500F z kartą graficzną na 12 GB? Zaraz spróbujemy coś złożyć, ale powiem Ci od razu, Twój budżet to jest absolutne minimum, jeśli chodzi o AM5. Dlatego ja osobiście wolałbym jednak złożyć coś na AM4, ale klient nasz pan, więc lecimy z tematem. Procesor kupimy na AliExpress za 502 zł. Do tego jakieś tanie chłodzenie, powiedzmy Savio Frost X2 za 6 dyszek. Weźmy też tanią B650MH od ASRocka za 360 zł. Być może nie jest to najlepszy wybór, ale z tym CPU nie powinno być żadnych problemów, a budżetowo my nie możemy przesadzać. Do tego oczywiście dwie kości RAMu na 6000 MHz CL30 za 379 zł. Zasilacz na przykład Deepcool na 650 W za 179 zł. Do tego dysk SSD na 1 TB za 230 zł i jakaś tania obudowa. I zostaje nam trochę mniej niż 1200 zł na kartę graficzną, a przypominam, ma ona mieć minimum 12 GB. Z nowych kart w tym przedziale cenowym można brać RTX 3060, ale bardziej ciekawszą opcją będzie Intel Arc B580. W połączeniu z tym procesorem na spokojnie można będzie komfortowo ograć wiele tytułów. Ale osobiście jednak postawiłbym na używanego RX 6800 na 16 GB. Ta karta jest po prostu wydajniejsza i nadal zmieści się w zakładanej kwocie. Gdyby dołożyć trochę więcej kasy, to wtedy konfiguracja mogłaby wyglądać dużo ciekawiej, ale przy sztywnym limicie 3000 zł jakoś tak to się prezentuje. A jak macie podobne pytania odnośnie kompów, to zadawajcie je tutaj w komentarzach, a być może nagramy o tym filmik.